Numer dwa. Jasiu, Jasiu, operator się nie sprawdził.
Były problemy techniczne. A...
dwieście złotych w następnym miesiącu za szachy płacisz.
Tak.
To za takie, to są błędy karygodne na...
Dobra.
Yy, to jest atak stanu.
No tak przykra sprawa ogólnie.
To wy powinniście mi płacić za trzymanie.
Mhm, tobie, jak ty nagrywasz i mówisz, że ty nagrywania włączyć nie mogłeś.
Wiesz, płacić można, ale za dobrze wykonaną usługę, a nie odpalone nagrywanie to jest jakby...
No. A nie, to ze strony w sumie skojarzeń to jest dobre. Bo nikt nie nagrywa.
Nie wiem, o czym mówisz, ale w porządku.
<laughs> Ja też nie wiem.
Nie wiem, o czym mówisz, ale w porządku.
Ja też nie wiem, o czym ja mówię.
Wymienimy się. A teraz to już sobie możesz tą wieżą odejść.
To prawda.
Nie ma problemu. Tą partię, pozycję miałem z kimś już kiedyś.
Myślę, że nigdy. Moje partie są zawsze wyjątkowe.
Pytanie jest na śniadanie jedno. Skoczek mi się chce tu diabli.
Jajecznica.
Ale ja...
Na pewno nagrywasz?
<laughs> Tak.
Się nakrywa na serio.
Jest licz, jest licznik na górze, więc się nagrywa.
Licznik dobrych ruchów i póki co zero wyskakuje.
Nie, wyskakuje jeden.
Bicie, bicie. A tu już graliśmy, nie? Ja grałem wtedy B sześć?
No.
No B sześć chyba jest słabe.
Jeden, jeden koma czterdzieści.
B sześć jest chyba słabe. Chociaż... Idziemy z nim.
Oje, co tu grane?
Dobra. Nie, bo to będę mógł przerzucić. No to ja tego nie sobie.
Aha. E, to, to źle.
To, to nie wiem, czy to dobre jest, Boże. W ogóle nic z tym fantem robić nie muszę.
Trzy. M, mu, mu, mów.
Tak. Dzisiaj zajęcia do dwudziestej w ogóle. Siedzicie i gracie.
Ja się nauczę się włączać kamerę.
Tak, póki ja się się nauczę włączyć kamerę. Yy, podobno
Dokładnie.
Pałę dostajesz z kamerzystwa, okej?
kamerzystwa. Dobre. Pytanie jest w sumie dwa. Czy ja mogę zagrać tu wieżą?
Auć.
Coś zepsułeś, Jasiu?
Mm.
Nie boli już mnie.
Wezmę. Wezmę, wezmę.
To musimy przyspieszyć, bo ja się boli. Ja się rodzi.
Boli Jaś. Jasiu rodzi. Yy, co ja mam? Otwierać pozycję?
I to, to,
No i moja wieża teraz stoi beznadziejnie, no.
te pionki tak fajnie ułożone, jakby szły na bitwę, którą mają przegrać.
No idą na bitwę właśnie, to o to chodzi w pionkach.
Aha, ja myślałem, że zawsze one muszą być do końca tak
To taki mur.
No.
gdzieś.
Mur chiński.
To taki mur.
O! Atakowicz.
Ja nie.
Niestety.
Te pionki to taki mur.
Ci, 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 ci. Trzeba bronić się. Chyba tu.
Nie trzeba.
Można.
Skoczek na bandzie zawsze dobry, nie?
Tak.
Skoczek na bandzie, zawsze na propsie.
Tak.
O, proszę bardzo. Może się przestawimy.
Będę robił te ruchy.
Rączka.
Tak, pan rączkę.
Pan rączka.
Łączka.
Pan rączka. Dobra, out. Do widzenia. To jest falanga pionów. To są pionki.
To są prawdziwe męskie pionki, a nie tam jakieś...
A nie tam popierdółki. Zgadza się. Tu chcę mieć wieżę, gdzie masz króla. Tak w ogóle.
Pan mówił na zajęciach, jak jest wieża, król, uciekać, uciekamy.
Auć.
Czasami mówię.
Czasami.
Czasami.
Różne rzeczy.
Różne rzeczy mówię. Dobra, ta wieża nie gra, no to...
Dobra, wymienimy te piony.
O, jesteś pewny?
Sem. Ja jeszcze trochę otwieram pozycję, ale...
Cholewnie ją otwierasz.
Chodzi o to, żeby widz był zadowolony.
A,
Ja to robię wszystko pod publikę.
for content.
Man, jak Rafonik.
Trzeba przegrać w stylu.
A, w ogóle już wiesz, chłopa spisał na straty, nie?
Dzięki, on zaczyna się jak Szymon.
Dzięki, Jasiu.
Za dużo,
Wiara w człowieka czyni cuda.
za dużo czasu spędza z Szymonem.
Nie machaj tym telefonem, <laughs> bo co z tego wówczas powstanie? Yy, dobra.
Nie wiem, co już powstało.
A zrobimy tak.
Mhm. A to my możemy tak?
Nie może pan.
Mogę.
A ja mogę tak.
Może, bo może.
To nic nie zmienia.
Nie, bo szach.
A, łobuziaku ty.
Ale jestem bad boy.
Dobrze wyszedł z tego. Bardzo fajnie.
Widzi pan, jak mnie pan uczy? Ja wszystko umiem.
Umisz?
Umiem.
Zaraz się okaże.
Dobra.
Co dalej?
Hmm.
No, fajna partia.
A ile zostało na zegarze?
Tu, tu, tu.
No niedługo. A co, zegara nie widać?
O, <laughs> widać, wi- znaczy widać tą lewą cyferki.
To jak ty nagrywasz? <laughs> Jaki błobok. A, lewo cyferki.
Tu, tu, tu.
Już niedługo.
Do
Tak.
Jasiu, masz trening barków dzisiaj. Jasiu już...
Nie, ba- jakiego barku?
trzymania telefonu.
Dłoni.
No bark, barek taki, barek, wiesz.
Taki, taki Marek.
Tam, gdzie się trzyma alkohol.
O, mój ulubiony.
A czekaj, bo to jest ciekawy ruch, tylko że tu chyba podpalasz F dwa, tak?
A co, a pan sprawdzał?
O, no, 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 no nie, nie gramy tak.
A to proszę pana, no.
Ja się tak nie bawię, halo, man.
A mata, byłby mat, ale nie ma.
No widzi pan, jakie taktyki.
Nie, właśnie, właśnie nie widzę.
To są oszustwa rządowe w P R L-u. Nie wiem, jak to się nazywa.
P R L-u? Ojej, co mam tu grać z tym chłopem?
Szach.
Szachy trzeba grać.
Na czas wygrywam, czyli w sumie jeden jeden. A nie, to się nie działa.
No, na czas dużo wygrywasz.
Aha.
Co?
No szach.
No tak, ale to ja wygrywam wieżę w takim razie.
A, to to o to chodziło, many.
Trzeba było odbijać pionem.
Wiem, to się wytnie.
Co? Ojej, grozi mat.
Mm.
W dwóch.
Problemy, problemy Najmana.
Problemy Marcina są na desce.
Problemy chińskie.
Odklepuję. Ulubione.
Możesz odklepać, no problem.
Auć.
Ej, no myślę, że odklepuję, bo...
Zaraz, Jasiu, zobacz, bo tu mat siedzi jak Tomek na krześle.
Dobra, poddaję.
Kura na jajku.